Drodzy czytelnicy, miłujcie się. Prezentujemy piąty tegoroczny numer naszego czasopisma. Mamy nadzieję, że zawarte w nim artykuły i świadectwa pomogą w przygotowaniu się do głębokiego i radosnego świętowania narodzin Pana Jezusa. W najnowszym numerze Miłujcie się między innymi Jak się spowiadać? Praktyczny przewodnik objaśniający 5 warunków dobrej spowiedzi. Warto na nowo odkryć wartość sakramentu pojednania. Jezu, Ty się tym zajmij. Poruszające świadectwo młodego mężczyzny, który chorując na białaczkę odkrywa wartość cierpienia. Po śmierci córki przestał wykonywać aborcję. Historia lekarza, który przystąpił do ruchu pro-life. Obala on proaborcyjne mity, czerpiąc wiedzę ze swojej praktyki. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Historia nawrócenia i uzdrowienia Piotra z nałogów, dająca nadzieję, że każde małżeństwo i każda rodzina może być uratowana. 3 etapy miłości. Konieczna wiedza do budowania głębokich i dobrych relacji na całe życie. Te i wiele innych ciekawych artykułów w najnowszym numerze Miłujcie się. Zapraszamy do lektury.